Znakomicie rundę rewanżową pierwszej ligi tenisa stołowego kobiet rozpoczęły zawodniczki Wametu Dobry Wiązar Dąbcze. Zespół z południa Wielkopolski pokonał przed własną publicznością Chrobrego Międzyzdroje 6-4. Z kompletem zwycięstw sobotnie zmagania zakończyła Natalia Michorczyk, która zwyciężyła dwa spotkania singlowe oraz jedno deblowe w parze z Karoliną Pęk.
Cały zespół oceniam na duży plus. Fajnie dzisiaj dziewczyny grały, każda z nas dodała coś od siebie.
Druga z liderek klubu z Dąbcza jedynie w swoim drugim pojedynku singlowym musiała uznać wyższość Pauliny Knyszewskiej. Przed rozpoczęciem dwóch ostatnich spotkań zespół z Międzyzdrojów miał jeszcze szansę na wywiezienie z Dąbcza choćby punktu.
Poziom był bardzo wysoki, mecz był bardzo wyrównany, wynik tak naprawdę mógł się skończyć na odwrót.
Plany przyjezdnych pokrzyżowały jednak Natalia Michorczyk oraz Sandra Kozioł, których singlowe wygrane przypieczętowały triumf podopiecznych Mateusza Przybyła w całym spotkaniu w stosunku 6-4.